Tada! Tak wygląda obrana kasawa.
Nih nak lagi nih kecil. Oh. Tak pilih kali.
O, the big one. O, ale następny.
Mbah.
A, bo to trzeba zdecydowanie.
Dek rekoso men.
No.
Kenjo, Tik.
Have a video?
Oh,
The big one.
Oh, no, no.
Hey.
This one is
Pisaunya kekecilan jare.
This is one.
Besoknya kecil.
Hei, halo.
This one is.
Ini yang kecil aja.
Ah, it's okay then.
Tuh. Jadi, kecil.
What is fun, eh? <laughs>
Apa sing lucu jare dek aku diguyu.
Kayak tak naik kecil nanti. Nah, nanti. Naik
Kecil
She
said they have same knife.
Ah, the same knife for the big one.
Yeah.
It's like.
<laughs> Pinter ya gitu. Masih sampai pinter ya. Itu lagi kecil.
That's a kecil one. Another one. Oh.
Ketong itu. Iki ketong.
This is more dry is better one.
Ah.
Jak jest wysuszona, jest lepiej obierać, ale za gruba skóra idzie, nie?
Monggo bakar tak tadai ten mai bakar ini.
Apane?
Kucelane no.
Ndrak ngeringat.
Oh ya.
Heeh, nek pane ora udan deh.
Jelas garing kok. Gek engko nek kudanan agung gek kungkum.
Anu, ngeringat, Pak. Ora anu. Apik tak ngono.
Ndak ngeringat.
See, better?
Yeah.
Ora nangger 3 dina anu
After 10 it's gonna be nice.
Telung dina tak aku ngupuk kono.
Yes.
Nek kok kayak si anu kae, Mbak.
Okay. Ja pokrótce jeszcze Wam powiem plan zajęć. Tak jak widzieliście, tam byliśmy, gdzie panie przygotowują do suszenia. Tam gościowie, mężczyźni zazwyczaj wykonują ciężką pracę. Wyrywają. Powiem Wam, że te wyrywanie to trochę pary trzeba mieć w tych mięśniach, żeby to sobie wyrwać. A zobaczcie, jakie piękne rabarbar. Oczywiście, że to nie jest rabarbar. Przychodzą sobie rano, wypijają sobie herbatę. Każdy ma swoją robotę do zrobienia, idzie, robi swoją robienia. Jest czas, przychodzą, znowu piją sobie herbatę, jedzą snaki i idą sobie do roboty. I tak im cały dzień leci. Zobaczmy, czy uda nam się jakiego orzeszka. Tutaj jeszcze orzeszków nie ma, może wyrywam. O, tutaj macie zalążek orzeszka. Wyrwałem im orzeszki, teraz na mnie nakrzyczą. Nie, nie nakrzyczą, po prostu jest wszystko wyrywane teraz i będzie przygotowane pod ryż i pod orzeszki. Bo te orzeszki, co tutaj są, to one wyrosły z tych orzeszków, co ostatnio się wybierało, wiecie.
Kok ngaren. Lah gelem jengkelet nak aku.
Patrzcie, taki lunchik dostają pracownicy dostają taki lunchik.
Gak ono patang wit anak sing garing bareng.
Oczywiście jest ryż, są nudelsy ryżowe.
Nah, belok karo kedusur wis
Do tego jest chicken, kurczak z chili.
Where's chicken?
Ruang.
What is that?
Tempe.
Nah, lewel to.
A, tempeh. A, pomyliłem się, ale podobno wygląda jak kurczak.
Beloke genah wite belok, pringe ki oleh etan.
I tutaj taki warzywny z tempury.
Kenceng rono. Lah kuwi beloke mepet kidul to. Kudune ki ngalor sik aku kalem rono iki.
No i oczywiście musi być, do tego musi być chili.
Heeh.
A to wygląda w powiększeniu.
Lah kuwi anak tikungan ndabong ora nangis nek kaya
Zobaczcie, jak to ładnie wygląda. Ten papier jak tu ładnie wygląda. O.
mandek anu lah.
Taki mają lunchik. No i do tego, zobaczcie, tutaj cała reklamówka jest
Nek ora cetil saka ngepindaan.
takich snaków. Mogą sobie chłopaki śmiało. Ten gościu ładnie mówi po angielsku, on pracował kiedyś w amerykańskiej firmie. O, Bebinko robi jakieś TikToki.
Berarti anu tak pringe to.
Tutaj tak siedzę z tymi pracownikami, tak się dowiaduję, wiecie ile za 2 kwintale, czyli 200 kg, 200 kg, ile oni zarobią na tym, jeżeli sprzedadzą takie obrane jak teraz, takie co wam pokazywałem, mokre i obrane. Za 200 kilo, za 200 kilo
Nah, saiki ora nek anu pendem-pendeman ya, Men.
Nek lagi pendem.
20 dolarów. 20 dolarów za 200 kilo.
Nggonku kae mendem ngarepan. Tak kok pasir.
Nieźle, nie? Niezły biznes.
Kan ora enak
Enak nek sing lor ki mati terus ki luwih enak.
No ale jakoś sobie radzą. No ale później już po wyschnięciu, po przeróbce, no to już cena nabiera wtedy, cena jest inna, nie?
Kono telo enak ning kidul Gatot Kaca kabeh.
Ja mówię teraz takiego świeżego, jak się sprzedaje świeży surowiec, to jest taka cena śmieszna. Taka cena śmieszna jest po prostu.
Iya, nek sing telo enak paru ini didoli telo Gatot Kaca.
Ale po wysuszeniu już, po sezonowaniu, no to odpowiednio cena rośnie.
Tidak punyaku. Kamu tuh di situ.
Tadi apa, Dit?
Hah?
Apa kae? Belum kita apa?
Aku di sini. Wah, sini yang banyak. Lebih banyak ini. Tuh, di sini lebih banyak ini. Lihat di sini lebih banyak. Buang-buang itu mah.
Tutaj możecie zobaczyć, jak powstają małe bananiki, proszę bardzo. Kwiat banana przypomina taki długi, długi stożek, takie coś. O.
Jadi pelan-pelan mah.
Widzicie? To jest kwiatostan banana. Pamiętajcie, że banan to jest trawa, to jest kwiatostan i pod każdym takim jednym kwiatostanem są małe bananki. Widzicie? I one się zaczynają otwierać i tworzy się taka kiść. Tworzy się kiść bananowa. Tworzy się kiść bananowa, a już takie starsze banany.
Takie starsze banany wyglądają następująco.
Wah, dong.
Widzicie? Ile to się można dowiedzieć? Ile człowiek się, całe życie się człowiek uczy. Całe życie się człowiek uczy. Wiecie, ile 900 bananów może być na jednym takim kiściu? 600, 900. Zależy od banana. Jeżeli to jest dobrej rasy, to troszkę mniej. A jak taki zdziczały, no to może mieć tych bananów. No i zależy jaki gatunek banana, nie? Myślę, że coś ciekawego się dowiadujecie tutaj z tych filmików.
Ini ada keong, guys. Ini ada keong busuk.
Nie piszecie komentarze, to nie wiem, co wam opowiadać. No ale to tak życie, takie życie na wsi indonezyjskiej.
Ini ada keong busuk.
I z tyłu widać papaję. O papai zrobię wam następny odcinek, ale to jest pięknie pokazane, pięknie widać, jak tutaj, jak te kwiaty. Tutaj w tym wielkim kiściu, on jest bardzo twardy. W tym wielkim kiściu, pod każdym takim jednym, nie wiem, jak pod taką, na każdą jedną łupiną, zobaczcie, tu już są młode banany. I one się otwierają i zawijają, obumierają, a tutaj bananiki zostają. Z tych kwiatostanów jest bardzo, bardzo dobra sałatka. Tutaj gotują takie sałatki z tych kwiatów bananowca. Robota prawie zrobiona. Zobaczcie, słońce zachodzi, robota zrobiona i wszystko na spokojnie i bez szarpania. A co najważniejsze, co wam chcę powiedzieć, to to, że jest wieczór, przyjemna pogoda, jesteśmy pośrodku jakiegoś indonezyjskiego lasu i nie ma ani jednego komara. W Polsce już by nas komary zeżarły, a tutaj komara nie uświadczysz. No tam widzę, że wypalają sobie jakieś tego. Nie ma, po prostu nie ma komarów. Tu komary się nie mnożą. Teraz pokażę wam, co się dzieje z kasawą, jeżeli jest źle przesuszona. Zobaczcie, cała uprawa kasawy się po prostu zepsuła za wilgotno. I teraz to będzie sprzedane za pół ceny, a gdzie to trafi, to już nawet nie chcę myśleć. Wiecie, gdzie to trafia? Ja widziałem, jak w podobny sposób widziałem tak zapleśniałą kurkumę, która była spakowana we workach. Worki były normalnie aż niebieskie od tej kurkumy, od tych no, grzybów. Pamiętajcie, że kurkuma może mieć zawartość grzybów. Zapomniałem wam wrzucę, jak one się nazywają.
W każdym bądź razie bardzo szkodliwe dla organizmu, także jeżeli jest nadmiar kurkumy, to możecie się zatruć sobie cały organizm. To będzie sprzedawane, to będzie sprzedane, sproszkowane gdzieś tam pójdzie w jakieś suplementy.